W ostatnim odcinku opowiedzieliśmy Wam o osobie radnego. Dziś czas na kolejne ważne osoby w samorządzie: wójtów, burmistrzów i prezydentów. Gotowi? Zaczynamy! Zastanówmy się więc, kiedy można stosować poszczególne tytuły. Wójtowie działają w gminach wiejskich, czyli takich, na terenie których nie znajduje się żadne miasto. Burmistrzowie są włodarzami gmin miejskich poniżej 100 tysięcy mieszkańców i gmin miejsko-wiejskich. Prezydenci zaś przewodzą miastom powyżej 100 tysięcy mieszkańców. Wójtowie, burmistrzowie i prezydenci pełnią rolę jednoosobowego organu wykonawczego. Do ich zadań należy m.in. przygotowywanie projektów uchwał Rady Gminy, pilnowanie wykonania budżetu czy gospodarowanie mieniem komunalnym, czyli mieniem należącym do miasta. Prezydenci odpowiadają tylko przed Radą Gminy. Prezydenci miast na prawach powiatu, poza kierowaniem działaniami gminy, pełnią funkcję starostów powiatu. Z tego tytułu do ich dodatkowych zadań należy na przykład dowodzenie Powiatowym Urzędem Pracy czy Urzędem Miasta, który pełni także funkcję starostwa powiatowego, czyli organu mającego na celu wykonanie uchwał i wykonywanie zleceń z zarządu powiatu. Włodarzem gminy może zostać każdy obywatel posiadający zaświadczenie o niekaralności, który ukończył 25 rok życia. Kadencja wójta, burmistrza lub prezydenta miasta trwa, tak jak w przypadku wszystkich organów samorządowych, 4 lata. Podsumowując, urząd wójta, burmistrza czy prezydenta miasta to bardzo odpowiedzialna funkcja. Należy pamiętać, że włodarze pełnią władzę wykonawczą, a nie uchwałodawczą, przez co każdą inicjatywę, np. chęć wykonania jakiejś inwestycji, musi wcześniej ustalić z Radą Gminy, która podejmuje decyzję i sprawuje kontrolę nad prezydentem. Dlatego ważne jest, żeby w wyborach wybierać taką radę, która będzie współpracować z prezydentem dla dobra gminy. Dziękuję za uwagę i już dziś zapraszam na kolejny odcinek.